Cześć, z tej strony Jakub Białek z portalu Weszło. Witam Was serdecznie na znanetypy.pl. Warta Poznań, Radomiak Radom. Mecz o awans do Ekstraklasy, najważniejszy mecz sezonu zarówno dla jednych, jak i dla drugich, ale też mecz, w którym nie ma wyraźnego faworyta. Moim zdaniem do Ekstraklasy awansuje Radomiak i to jest mój typ na to spotkanie. Przede wszystkim Radomiak zaprezentował się ze znacznie lepszej strony w tym pierwszym meczu barażowym. Miedź Legnica została zdemolowana, to może za duże słowo, natomiast pokonana bardzo przekonująco. Było 3-1, ale z perspektywy tego meczu, gdyby było na przykład 5-1, to czy bylibyśmy jakoś specjalnie zdziwieni? No pewnie nie. Wiele o tym spotkaniu mówi fakt, że Łukasz Załuska, który puścił przecież 3 bramki, i tak zebrał dobre recenzje. Ten mecz pokazał jedną z większych sił Radomiaka, mianowicie to, że ma indywidualności, które mogą zrobić coś ekstra, dzięki czemu cała drużyna lepiej funkcjonuje i wchodzi na zupełnie inny poziom meczu. No tak chociażby było po tym golu z wolnego Damiana Nowaka, no ale nie tylko Nowak jest taką indywidualnością, jest także Makowski czy Leandro. Nie będzie Patryka Mikity najprawdopodobniej z powodu urazu i to jest taka jedna z wątpliwości stojących przy Radomiaku. Inną wątpliwością jest to, że Warta całkiem dobrze radziła sobie z zespołem z Radomia w tym sezonie. Dwukrotnie pokonała podopiecznych trenera Banasika i to dwukrotnie dość pewnie, bo 2-0 i 3-0. Natomiast traktuję to jako taką okoliczność, która trochę podbija kurs na Radomiak, bo historia z tego sezonu raczej nie będzie miała znaczenia w kontekście dzisiejszego meczu. Także uważam Radomiak za drużynę lepszą, za drużynę, która jest w lepszej formie, bo Warta Poznań tą końcówkę sezonu po wznowieniu rozgrywek miała średnią. Przegrała te pierwsze dwa miejsca, które były premiowane bezpośrednim awansem do Ekstraklasy, więc może czuć się nieco rozczarowana tym sezonem. Także awans Radomiaka, a dla tych, którzy chcą zaryzykować nieco bardziej, zwycięstwo Radomiaka w tym meczu, no ale wiadomo jak może być. Niekoniecznie oba zespoły mogą chcieć się odkrywać i niewykluczone, że dopiero w dogrywce wszystko się rozstrzygnie, także awans Radomiaka, dzięki serdeczne i zapraszam na znanetypy.pl.